Cześć wszystkim, z tej strony Kamil, witajcie w kolejnym materiale na kanale. Być może słyszeliście, że E V cztery zastąpi Kia Ceed. Nie zastąpi. Co prawda, Ceed zostanie wycofany, ale na jego miejsce dostaniemy spalinowe K cztery. Tak to się będzie nazywało. Natomiast E V cztery to po prostu najnowsza propozycja koreańskiego producenta dla osób, które chcą sobie kupić porządny samochód elektryczny. No dobra, to jesteśmy w Hiszpanii, a konkretnie w Marbelli. Przyleciałem tutaj sześć godzin z przesiadką, sześć w drugą, żeby sobie trzy godziny pojeździć E V cztery, ale wiecie co? Przynajmniej póki co nie żałuję. A żebyście wy wiedzieli, czy jest czego żałować, czy może nie ma, poznajcie się bliżej z nowym modelem.
E V cztery to model dla osób szukających samochodu elektrycznego, który nie jest S U V-em albo chociaż crossoverem. Dostępny jest jako hatchback, który producent określa po prostu jako E V cztery, a drugi wariant nazwany został E V cztery Fastback, czyli coś a la sedan z przyszłości o wyglądzie za chwilę. E V cztery produkowane jest na Słowacji, projektowane w Niemczech, a Kia na każdym kroku podkreśla jego lokalność i skoncentrowanie na Europę. Wariant Fastback produkowany jest natomiast w Korei i ma być modelem globalnym. Wymiary hatchbacka to cztery tysiące czterysta trzydzieści milimetrów długości, tysiąc osiemset sześćdziesiąt szerokości i tysiąc czterysta osiemdziesiąt pięć wysokości. Fastback natomiast jest dłuższy i niższy, co oznacza cztery tysiące siedemset trzydzieści milimetrów długości, tysiąc osiemset sześćdziesiąt szerokości i tysiąc czterysta osiemdziesiąt wysokości. Rozstaw osi w obu przypadkach to dwa tysiące osiemset dwadzieścia milimetrów.
No dobra, tyle teorii, teraz trochę praktyki. Tylna część samochodu.
Najpierw bagażnik, a ten w wersji hatchback oferuje czterysta trzydzieści pięć litrów, chociaż wizualnie wygląda na trochę mniejszy. Natomiast fastback w teorii ma dać czterysta dziewięćdziesiąt litrów, a wizualnie wygląda na dużo większy. Naprawdę zrobił na mnie bardzo pozytywne wrażenie.
Zobaczmy też kanapę kontra moje sto osiemdziesiąt dwa centymetry i jest naprawdę świetnie. Masa miejsca przed kolanami, chociaż na stopy już nie. No i nad głową też jest bez szału. Plus natomiast zanawiewy i porty U S B w fotelach, a także kompletny brak tunelu przed kanapą.
Dobra, tył załatwiony. Wnętrze. Ja się na razie zamknę, popatrzcie. I wiecie co? To jest taka typowa nowa Kia. I kiedyś to by znaczyło może nie najwięcej, najlepiej, a dzisiaj jak wysiedliśmy z samolotu, wsiedliśmy do tego samochodu, to pierwsze odczucie, bo ja dzisiaj w zasadzie robię coś takiego, jest naprawdę kapitalne. To jest bardzo podobne do tych pozostałych nowych modeli i powinniście się tutaj odnaleźć od razu, jeśli znacie samochody tego koncernu. Konkretnie materiały mięciutkie, naprawdę porządne. Jedyna rzecz, do której ja się na razie tutaj doczepiam, to te przyciski, które ja dotykam niechcąco, ale zobaczcie, klima, jest przycisk, czy są przyciski? Mimo tabletozy są. Można? Można. No i zobaczcie jeszcze kilka spostrzeżeń.
Ciekawe są te motywy z Avengersów. Jeśli lubicie takie rozwiązanie, to mamy pływającą konsolę. Jest okno dachowe, ale nie jest to panorama po całości. Są natomiast ciekawe fotele, mają nawet trochę trzymania bocznego. Są wentylowane, ale moja ulubiona rzecz to ta poducha przy zagłówku. Bardzo fajny pomysł i wygodny. Audio z logiem Harman Kardon. Pierwsze wrażenie pozytywne. Nie jestem natomiast fanem chowanych klamek.
Dobra, przejdźmy do jazdy, ale żebyśmy mogli to zrobić, część elektryczna.
E V cztery dostępna jest w dwóch wariantach, z akumulatorem o pojemności pięćdziesiąt osiem i trzy dziesiąte kilowatogodziny oraz osiemdziesiąt jeden i cztery. Obie wersje zasilają silnik elektryczny umieszczony z przodu, oferujący dwieście cztery konie mechaniczne, rozpędzający samochód do stu siedemdziesięciu kilometrów na godzinę, a czas do setki w przypadku mniejszej baterii wynosi siedem i cztery dziesiąte sekundy, a w przypadku większej siedem i siedem.
Ładowanie od dziesięciu do osiemdziesięciu procent potrwać powinno około pół godziny, tym razem oczywiście nie było tego jak sprawdzić. No i zasięgi. W teorii do sześćset trzydzieści trzy kilometry w E V cztery z większym akumulatorem i czterystu pięćdziesięciu sześciu kilometrów z mniejszym. Zobaczymy. Obie wersje nadwoziowe wyposażono w funkcję Vehicle to Load, czyli jesteśmy w stanie zasilać urządzenia zewnętrzne, a także Vehicle to Grid zapewniającą możliwość współdzielenia energii.
Ok, ja po tym dzisiejszym dniu E V cztery kojarzę z jednym słowem: komfort. Naprawdę to, co daje to zawieszenie, to wyciszenie. Jechaliśmy autostradą, naprawdę jestem pod wrażeniem. Natomiast zawieszenie i tak całościowo, wyciszenie, wykonanie, komfort, jaki daje ten samochód, naprawdę sztos. Samo prowadzenie po takich zakrętach naprawdę to daje radochę. Jedna rzecz, te ponad dwieście koni, dwieście cztery konie, to nie jest żaden szatan. To jest samochód, który nawet mimo bycia elektrykiem jest płynny. Ja tutaj to widzę. To przyspieszanie, włączanie się do ruchu jest bardzo płynne. Nie ma tak, że tak będziecie jechać przy naciskaniu gazu, chyba że wrzucicie sport. Jest szybciej. Natomiast to jest samochód płynny, bardzo komfortowy. Jeśli tego szukacie, to to jest model dla Was i napęd dla Was. Pytanie natomiast, czy tutaj jest cena dla Was? Sprawdźmy, ile takie cacko kosztuje.
Ceny E V cztery startują z poziomu sto siedemdziesiąt trzy tysiące dziewięćset złotych za podstawową odmianę R z mniejszym akumulatorem. Fastback w wyższej odmianie Earth startuje od sto dziewięćdziesiąt dwa tysiące dziewięćset, z kolei wersje G T Line, którymi jeździłem, kosztują dwieście trzydzieści tysięcy dziewięćset złotych za E V cztery lub dwieście trzydzieści siedem tysięcy dziewięćset za fastbacka. Przypominam, że samochód łapie się na dopłaty, a przed chwilą podałem ceny katalogowe.
No dobra, na sprawdzenie zasięgów, ładowania i tak dalej przyjdzie czas w Polsce, po prostu w Warszawie. Dajcie znać, co myślicie o tym samochodzie i wygląd, bo to jest, no właśnie, największa zaleta czy wada tego modelu. Ja Wam powiem tak, moim zdaniem na żywo wygląda zdecydowanie lepiej niż na zdjęciach. Nie wiem, jak wygląda na nagraniach, bo jeszcze ich nie widziałem. To jest samochód zupełnie inny. Narysowany, nie mam pojęcia, czy ładnie. Na pewno bardzo charakterystycznie. Szczególnie ten, nie sedan, tylko fastback. No dajcie znać. Jestem mega, mega, mega ciekawy, czy też bardzo ciekawy po prostu, żeby było bardziej po polsku. No bo zobaczcie jeszcze raz.
To jest na pewno coś, obok czego nie da się przejść obojętnie. No nie da się. Także jak zawsze czekam bardzo na Wasze opinie. Pogadajmy sobie w komentarzach. Dzięki, trzymajcie się. Cześć.